Dzień dobry Państwu, nazywam się Marek Kaminski, jestem prezesem Ochotniczej Straży Pożarnej w Kamieńczyku. Nasza jednostka jest wciągnięta w struktury Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Obecnie jest nas ponad 20 strażaków ratowników z uprawnieniami. Jak wiadomo, strażacy zajmują się głównie ratowaniem życia i mienia i do tego jesteśmy odpowiednio przeszkoleni. Posiadamy podstawowe środki ochronne oczywiście, może nie tylko podstawowe, nawet więcej do tych działań, które mamy jakby standardowo do wykonywania, czyli pożarów, wypadków. Z racji tego, że jesteśmy jednostką, która zajmuje się jeszcze dodatkowo ratownictwem wodnym, powodziowym, tutaj również posiadamy sprzęt specjalistyczny, natomiast brakuje nam teraz środków ochrony osobistej do pracy, walki w czasach epidemii koronawirusa. Minimalnie mamy tych środków troszkę, ale to jest naprawdę nam wystarczy na bardzo krótki czas, bo to jest dosłownie kilkanaście masek przeciwpyłowych, które tak naprawdę średnio spełniają nasze oczekiwania. Konieczny jest sprzęt, który będzie chronił nas przed wirusem. Potrzebujemy masek, potrzebujemy gogli, potrzebujemy kombinezonów jednorazowych, które są podstawowym środkiem ochrony. Potrzebujemy środków do dezynfekcji. Oczywiście samorząd nam to, co może, to nam daje. Wszyscy mamy problem dzisiaj ze zdobywaniem odpowiedniego sprzętu, odpowiednich środków do dezynfekcji. Zwracam się z prośbą do tych wszystkich, którzy może mają gdzieś dostęp, może wiedzą, gdzie można nabyć. Oczywiście za to wszystko zapłacimy, tylko potrzebna jest nam informacja, żeby ktoś nam wskazał miejsce lub osobę, która nam jest w stanie dzisiaj pomóc. Chcemy pomagać, chcemy działać i to, co jest dla nas jeszcze ważne, żeby ci ratownicy byli efektywni i żeby nas nie zabrakło, musimy być sami chronieni. Więc bardzo proszę o ewentualne informacje, proszę o pomoc.